Cześć i witam, nie włączyło mi się nagrywanie, więc zdążyłam trochę rozwalić pudełko. O, z jadkiem, o, będzie, ojoj, ale ładna. O, wiedziałam, że będzie w takim stylu, dlatego wzięłam te z Danganronpy, chociaż no nie oglądałam, nie gram, bo to chyba też seria gier jest, Overlord. Opening mi się spodobał pierwszego sezonu, ale samego anime nie oglądałam. Ale... Dobra, patrzę dalej. Na początku coś... Tamto to jest jeden tytuł, a tutaj jest jeszcze Yakuza w fartuszku, Kodeks Perfekcyjnego Pana Domu. Może się wreszcie coś od niego, ale ładnie się błyszczy. Nauczę, bo ja to tak z tymi... Z obowiązkami domowymi to jestem na boku. Kreska widzę, że całkiem fajna. Więc zobaczymy. No zobaczymy. Wydaje się być no fajne. Już się wcześniej czułem. Teraz jakoś te... Netflix ogłosił, że będzie adaptował tą mangę jako anime. Ale ostatnio anime mi nie wchodzą, wolę mangusia przeczytać. Więc sobie wziąłem pierwszy tom. Nie zastanawiam się, czy jeszcze nie kupić, bo teraz jest jeszcze Black Friday. Jak to zamówiłam, więc... Dobra, i teraz jeszcze Toradora. Coraz chudsze te tomiki Toradory. Ale Toradory bardzo lubię. Tak się zbieram, żeby kupić jeszcze nie porysowane, moje to porysowane, bo to strasznie się rysuje ta obwoluta. Stoi niby normalnie ten. Żeby tutaj coś... To już troszeczkę tak już z dalszych tomików to trochę. Dobra. To jest ta chyba przewodnicząca, to jest ten przyjaciel tego Ryujiego. Nie pamiętam, jak on do końca miał. Dawno już czytam te tomiki, no to wychodzi raz na ruski rok i o tym zapomniałam. Aż zdążyły dwa wyjść. Zgadnijcie, kiedy przestałam ten. Miałam stop na mangi. Dobra, usu tajga wnerwiona. A co jest chudszy? Dostał laczkiem. Nie czytaj dymków. Dobra, i tu jeszcze jedną serię poukładam i wam pokażę, co wziąłam. Resztę tomików doragami. I jakoś, nie wiem, w tym 10 grudnia to muszę zamówić tam prenumeratę. Ale ładne, ojoj. Jest taki jest obrazek pod spodem. No wolę chyba dalej nie otwierać, bo to jest no dość dalej spoilerowe. Bo to już mocno. No a to jak się skończyła 14, to się boję 15 otwierać. Ale ładna obwoluta. Ojoj, ojoj.
No, ciekawe, co się wydarzyło. Tutaj coś spoilerowego. Ale ładne. Ujo, ajajajaj. Jatuś, Jatuś, dużo Jatusia. A. O. Ale ładne. I to taki bonusik będzie to za chwilę. 20 tomik. O, ojoj. O, ładne, ładne to obwoluty. No rogami też mam ładne, tam mi się tylko jedna chyba obwoluta nie podoba. A tak to wszystkie ładne. I coś wziąłem tak dodatkowo, ale kuźwa jest chudsze, no i trochę droższe. I są to Noragami bez pańskiej opowieści. Więc nie wiem, co to tak do końca jest w ogóle. Obczaję. O, tutaj powinno być coś jeszcze. Ale ładne. Ojoj. A ja się zastanawiam, gdzie są, bo to niektóre tak jest tutaj, że ten... Gdzie są te historie, bo to niektóre to były jako owa przedstawione i się zastanawiałam, jak to w mance nie było nigdzie i nie wiem, jak by to wcisnęli. Więc to jest w takim czymś. No okej, jestem zadowolona. Taka jak jedna tomówka. No i będzie jeszcze jedna rzecz, ale to muszę jeszcze po nią. Musi kurier przynieść, jeszcze nie jest na mój adres. Będzie, wsadzę to sobie od razu do Noragami. To będzie przekładeczka do Noragami i nigdzie indziej nie będę jej dawać. No i mówię, Danganronpa, ładne to wyszło. No i Overlord. No to na razie się nie żegnam. Będzie jeszcze jedna paczuszka, no nie z mangami, ale no poniekąd związana. Więc za chwileczkę się widzimy. Dobra, jestem już i mam tą jedną rzecz. Tylko że to otwierała moja siostra, bo zaraz to w ogóle jest. No jest trochę tak już rozpakowane, więc nie wiem. Zrobiła ją, tak? Jest to koszuleczka.
Nie wiedziałam, czy to w ogóle nagrywać tą z tą koszulką, bo to no raczej może ją chyba każdy dorwać czy coś. Ale wzór mi się spodoba, a już tak tematycznie jak ten manga Noragami była, to niech sobie ten. Będzie jeszcze koszuleczka. Proszę. Troszeczkę tutaj światło źle padające. Niech będzie to taki ten gratisik. Nie, tutaj już zrobiła jest, to otworzę. O! Kotek. Kotek mamrotek. Opa, jest to koszuleczka z jadkiem. A jak to zapaść, żeby to dokładnie wam pokazać? Opa. O, fajnym wzorem się kiedyś pamiętam jak ten nadruk. No ten zdjęcie, co jest jako nadruk. Miałam kiedyś tapetę na telefonie, więc sobie zamówiłam ją. Ja tak. Za pierwsze moja bluzka, koszulka właśnie z jakiejś animce. No, jeszcze to wolałam na mangi przypierdzielać cały hajs niż na jakieś bajery. Ale no cóż, zamówiłam, to jest. To na tyle miałam takiego dodatkowego do pokazania. No i taki średni unboxing, no już jak był otwarty. A, mówię, no ładny nadruk. To kończę na razie, cześć, mam nadzieję, że wam się podobało i was nie zanudziłam.